Pierwsza opera, jaka odbyła się w Teatrze Narodowym dziewiętnastego listopada tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku, to komedia pod tytułem Natręci Józefa Bielawskiego. Teatr nie miał własnej siedziby. Działał z innymi zespołami w operalni, która znajdowała się u zbiegu dzisiejszych ulic Marszałkowskiej i Królewskiej w Warszawie. Miejsce to działało przez dwa lata. Przez pewien czas zespół występował w oficynie Pałacu Radziwiłłowskiego na Krakowskim Przedmieściu. Dzisiaj znajduje się tam Pałac Prezydencki. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym roku otwarto oddzielny gmach przy Placu Krasińskich, w miejscu, gdzie dzisiaj wznosi się budynek Sądu Najwyższego. Tam Teatr Narodowy zyskał pierwszą stałą siedzibę na ponad pół wieku. Z tą siedzibą związana jest postać Wojciecha Bogusławskiego, który dzięki swym zasługom zyskał przydomek Ojca Teatru Polskiego. Jego dyrekcja w Teatrze Narodowym przypadła na trudne czasy Rzeczpospolitej. W roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym na koszt miasta rozpoczęto budowę nowej siedziby teatru, zaprojektowanego przez Antoniego Corazziego. Miał to być duży reprezentacyjny gmach przeznaczony na przedstawienia dramatyczne, muzyczne i baletowe, budowany przy ówczesnym placu Marywilskim, dziś Teatralnym. Kamień węgielny został położony dziewiętnastego listopada tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku, w sześćdziesiątą rocznicę powstania Teatru Narodowego, w obecności rządu, wszystkich aktorów oraz tłumu publiczności. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku otwarto drugą scenę Narodowego w sali widowiskowej gmachu Towarzystwa Dobroczynności przy Krakowskim Przedmieściu. Scenę nazwano Teatrem Rozmaitości. Po wojnie na frontowej płycie gmachu nie mogło pojawić się słowo narodowy. Rosyjskie władze zdecydowały o nadaniu nowej nazwy – Teatr Wielki. Okazały gmach wyposażony był w cztery kondygnacje, lóż, galerię oraz parter z krzesłami. Na otwarcie Teatru Wielkiego, które odbyło się dwudziestego czwartego lutego tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku, wybrzmiała opera Cyrulik Sewilski Rossiniego. Występujące w Teatrze Wielkim zespoły opery, baletu, dramatu, operetki i farsy rozrosły się w olbrzymie przedsiębiorstwo o nazwie Teatry Warszawskie, a następnie Warszawskie Teatry Rządowe, który aż do tysiąc dziewięćset piętnastego roku był zarządzany przez cesarskich urzędników.
Od tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku w salach redutowych Teatru Wielkiego zorganizowano drugie Rozmaitości. Po trzech latach Rozmaitości otrzymały swoją kolejną już ostateczną siedzibę w zachodnim skrzydle Teatru Wielkiego, z głównym wejściem od ulicy Wierzbowej. Teatr Narodowy zajmuje tę siedzibę po dziś dzień. W tamtych czasach, kiedy używano otwartego ognia do oświetlenia sceny i efektów pirotechnicznych, z tego powodu spłonęło wiele teatrów. Pierwszy pożar w Teatrze Wielkim wybuchł jedenastego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, a odbudowa trwała niewiele ponad pół roku. Kolejny pożar w Rozmaitościach wybuchł drugiego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, niespełna rok po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Na czas odbudowy siedziby aktorzy występowali w Ogrodzie Saskim, w budynku Teatru Letniego, potem krótko w sali Teatru imienia Bogusławskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku scena wznawia działalność już pod nazwą Teatru Narodowego. Do wybuchu drugiej wojny światowej Teatr Narodowy był prowadzony między innymi przez Juliusza Osterwę, Jana Lorentowicza, Ludwika Solskiego, Aleksandra Zelwerowicza i Williama Horzycę. Teatr Narodowy zwrócił się w tym czasie w stronę współczesnego dramatu polskiego. Grano między innymi Szaniawskiego i Stefana Żeromskiego oraz komedię Fredry. Teatr kolejny raz spłonął częściowo podczas oblężenia Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Natomiast prowizorycznie zabezpieczony spalił się znów w czasie Powstania Warszawskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Z budynku została jedynie fasada i fragment bocznych skrzydeł. Po wojnie Teatr Narodowy odbudowano stosunkowo szybko dzięki pomocy wojska. Teatr tworzono jednak zbyt pospiesznie, powierzając jego organizację ludziom niekompetentnym. Pierwsza powojenna premiera dramatu pod tytułem Jegor Bułyczow Maksyma Gorkiego odbyła się trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. W następnych latach dyrektorami Teatru Narodowego byli Erwin Axer, William Horzyca, Kazimierz Dejmka i Adam Hanuszkiewicz, którzy wystawiali sztuki patriotyczne mające ogromny wpływ wśród widzów. Należy wspomnieć o dramacie Juliusza Słowackiego Kordian, wystawiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku oraz Dziady Adama Mickiewicza wystawione trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Przedstawienie Dziadów spowodowało liczne manifestacje, a przedstawienie uznano za antyrządowe.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym Teatr Narodowy spalił się już po raz piąty w swojej historii. Wobec głębokiego wyniszczenia gospodarczego w czasie stanu wojennego odbudowa teatru trwała jedenaście lat. Odrodzenie teatru nastąpiło dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a na cześć wznowienia działalności przedstawiono uroczystą premierę Nocy Listopadowej Wyspiańskiego. Dyrektorem zaś został Jerzy Grzegorzewski, który zarządzał sceną teatru do dwa tysiące trzeciego roku, a jego następcą i ówczesnym dyrektorem jest Jan Englert. Obecnie po ponad dwustu pięćdziesięciu latach od utworzenia Teatru Narodowego teatr rezyduje w swojej historycznej siedzibie przy Placu Teatralnym, dysponując w sumie trzema scenami: salą Bogusławskiego, sceną przy Wierzbowej i sceną Studio.